Witam wszystkie hodowczynie i hodowców. Dzisiaj mamy 29 czerwiec. Mamy wyjątkowy dzień. Dlaczego? Dlatego, że mamy dzisiaj dwa loty. Jeden 340 km, z którego gołębie zostały wypuszczone o godzinie 6. Lecą. Mamy godzinę 10:10, jeszcze nie ma, już 4 godziny 10 lecą. Drugi lot mamy i czekamy za nimi. Upał, pod wiatr i to wiatr widać, jak się ruszają tutaj takie małe drzewka w zaciszu, a u góry to tam na pewno będzie bardzo ciężki, ciężki lot. Drugi lot mamy maraton. Maraton gołębie zostały wypuszczone za 26, czyli 5:40 zostały wypuszczone. No i czekamy, no na pewno będzie dwudniowy lot, to nie ma dwóch zdań, to będzie mordęga, no naprawdę twarde, dobrze przygotowane gołębie, które mają charakter, zdrowie, te gołębie mogą przylecieć, a tak to będzie z nocowaniem. Nie lubię takich lotów z nocowaniem, bo jak będą nocować, zależy, którego szybciej kot wystraszy albo ktoś tam popłoszy, to rano się poderwie i szybciej doleci do gołębnika. No ale no takie są loty i no trzeba się bawić tym sportem, cieszyć się i tak dalej. No wiatr jest naprawdę mocny teraz i to wszystko mają w dziób, pod wiatr mają. No zobaczymy, jak te gołąbki sobie poradzą. Już będziemy wiedzieć po pierwszym locie, po tym 340 krótkim. Także na ten maraton poszło 15 gołębi, na ten poszło 40 gołębi, nie? No i będziemy chcieli to pokazywać. Ja chciałbym podziękować córce, bo dopiero niedawno, niecałe pół roku założyła kanał i super, super oglądalność. Także koledzy, bardzo Wam dziękuję. Oglądajcie, subskrybujcie, bo jestem bardzo zadowolony, że no 2 dni, 3 dni jest 10 tysięcy oglądających. To nawet żeśmy się nie spodziewali, że tak chcecie oglądać to, co Pielesiak mówi. No nie zawsze, no wiadomo, no 50 lat jest trochę tego doświadczenia, ale to doświadczenie, no teraz młodzi już coraz bardziej wszystko wiedzą, różne filmiki, broszurki, także to Pielesiak popełnia błędy tak samo, nie to, że już jest mistrzem nad mistrzem, nie ma takiego czegoś, gołębie uczą pokory, jeden lot wyjdzie, drugi nie wyjdzie i głowa na dół, no trudno, tak samo jak ostatni lot. Super gołębie siadły, widzieliście koledzy, jak to było, ale pierwszy miał Tylko że tu muszę się pochwalić, że powiedziałem na filmiku, że będą miały w granicach 1700 szybkość pierwszej i tak miały, bo pierwszy gołąb miał 1677, a nasz gołąb miał 1671. No i przegrał. Ostatnie gołębniki, wiadomo, zawsze są uprzywilejowane. No jak gołąb schodzi na dół, no to zakrąży, to jest niby kilometr, niech z góry nawet zejdzie, czy przeleci, to już wiadomo, że tam minutę. No i te 7 metrów przegrała samiczka, żeby była ten pierwsza na oddział, a tak to no trudno, taki jest sport. W Strzelcach hodowcy są dobrzy, konkurencja jest super, wyrównana i tak też mówiłem na filmiku, że będzie konkurs trwał 5-10 minut, no i tak się stało, <laughs> 10 minut, no 10 minut, wszyscy super bilią hodowcy, no i wybili się nawzajem, no i tak to jest, no. No i dzisiaj czekamy za tym lotem, zobaczymy pierwszym, później drugim, zobaczymy co będzie, to będziemy pokazywać, bo wiadomo, z tą filmowaniem to cały czas trzeba było siedzieć i w niebo patrzeć, to nie zawsze się uchwyci, no ale gołębie zostały dobrze przygotowane, moim zdaniem, nie? Także czekamy, no czekamy, czekamy, upał jest niesamowity, pod wiatr, no także duchota, i to jest duchota, duchota to będzie najgorsza, nie? No, będziemy widzieć, co będzie. No. Także wszystkim dzisiaj życzę hodowcom i hodowczyniom sukcesów w lotowaniu. No na pewno jedni będą zadowoleni, drudzy nie, ale ja uważam, że będą duże straty dzisiaj. No nie powinny takie loty ciężkie się odbywać. No szkoda tych gołębi, nie? No zobaczymy, no. Jedni dają stare, drudzy młode, jedni dobre gołębie, bo chcą sobie tam jakiś wynik zrobić dobry, czy coś na wystawę, czy jak, no i to tak się później dzieje, a gołąb spada i na wodę, i na to, i no różnie to leci. No zobaczymy, jak to będzie. No na pewno 10 godzin w powietrzu nie będzie gołąb wisiał, to nie ma dwóch zdań. W dzisiejszych warunkach nie ma szans. Musi usiąść, a jak usiądzie, napije się, to już mu się nie chce tak podrywać, dopiero może wieczór, jak będzie miał blisko, to doleci i tak dalej. Znowu te bliższe gołębniki będą dzisiaj znowu wygrywać, bo już będą czuły dom, to będą się podrywać i będą dolatywać, a te dalsze będą widziały, że trochę dalej jest, no to czekają do następnego dnia, czy jak ta siła przyjdzie, no różnie to jest. Będziemy relacjonować i życzę wszystkim dobrego, udanego dzisiejszych lotów, bo na pewno większość leci maratony dzisiaj. Dobry lot. Tu, tu, tu są pięknie!
Chodź, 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 chodź. Oj, Baśka, Baśka się wyrypała dopiero za piątą, za dużo przyszło ich. Kurde, jakby przyszła pierwsza, to jeju. O. Chodź, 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 super, ten super. Obcy znowu obcy, to przybłęda. Chodź, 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 patrz. Jest tu. Chodź, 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 chodź. Ale kurde. Mogło, już tu, tu, Tarek, Tarek, tu. No i super gołąbki siadają. Tu, tam górą, patrz jak tam idzie, jak wysoko idą. Tam u góry musiałem iść bardzo chłodno i dobrze, bo tam jakaś grupa idzie. To nie moje, ale jakaś grupa. Uchwycisz je tam? No, dobra. Widzicie, tak wysoko szli, tak, czyli jest wszystko ok. No, pod wiatr. Myślałem, że będzie gorzej, a te gołąbki super przygotowane, jakby na locie nie byli. O, też dobry gołąb, czekamy dalej. Tylko porozrywane, jednak też musiały być ścinki, bo grupa przeleciała i trochę przerwa, nie ma znowu, jednak się porozbijały, porozrywane są. I też jeszcze nie ma dwóch takich super samic, no to nie jest takie proste. No, czekamy. I znowu widzimy, że to nie jest w ogóle wysiłkowy lot, mimo to, że pod wiatr, a głupi ścinki, ścinki, jeszcze raz ścinki. Część to się dobrze zabrała, to jest ok, a reszta teraz dopiero będzie szukać. No i przerwa. Skąd ten? O. O, a. Chodź, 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 chodź. O. Chodź, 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 chodź. Ale z tych super czempionów on tydzień temu przyszedł i już poszedł. Jednak dostał. Idź tam, tam on musi być. No ale ambicja, ambicja. Idź tam. Bo to na młode, idź.
Ambicja. O, ta białolotka tydzień czasu temu przyszła. I ja trzeba na nich wziąć, jak są niegrzeczne, niech chcą przylatywać szybko. I wiesz co jeszcze jest tam, Ania? U góry będzie super, będzie, na dole będzie pod wiatr, a tam u góry mają chłodniutko widać.
Tak, i sobie chcą wysoko lecieć.
I maraton nie będzie taki zły.
Tak myślisz?
Tak myślę. Tak myślę. Mamy pierwszego gołąbka, samiczkę. Dałem gołębi 15 i tą samiczkę miałem typować o numerze 31 28, 22 rok. I co ciekawe, piórka powyginane. Nie powinienem przynosić takiego gołębia, bo przyleciał, jeszcze go się męczy, ale chcę pokazać hodowcom. Piórka powyginane ma. Proszę, cały czas walczyła pod wiatr. Jej nie typowałem. Tak kondycyjnie, no piersi, no to czarne ma piersi. No. Także na wodę nie siadała. Nie siadała, bo jeszcze ma z klatki, jak w klatce w kabinie była te piórka. Super czempion Pielesiak to jest z tych gołębi, co olimpijka. Także te gołębie i maratony sobie dają radę i to. Ostatnio ona zaczęła super siadać mi ta samiczka, nie? W czołówce. Ale no kurde, były jeszcze lepsze gołębie, czyli tamte wytypowałem, nie? No, także mamy, będziemy jeszcze patrzeć. Samiczkę. Chyba trafna teraz będzie, albo nie, zobaczymy zaraz. Oj, z tymi gołębiami to ciężko jest. Jesteśmy po dwóch lotach. Jeden 350 km 29.06, jak żeśmy nagrywali, i po maratonie. Oba loty były wypuszczone prawie o tej samej godzinie, te o 6, a te za 20. Tylko że 350 km były poniżej Legnicy puszczone. Niemcy, ale poniżej Legnicy, czy na wysokości nawet może Legnicy, tak, puszczone, a maraton był na wysokości przy samym morzu, czyli na wysokości z Niemiec, tylko na wysokości Świnoujścia. I co zauważyłem, i tak cały czas ja mówię ścinki. I to były te ścinki, bo z pierwszego lotu 350 km Gołąbki mniej miały tej okazji do ścinania się, mieszania się z innymi gołębiami i co prawda grupa od razu uderzyła, ale żeśmy dopiero zaczęli bić od gołębia trzeci na oddział, trzeci, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, 11., 12. No to jest fantastycznie, super, super, jeszcze raz super. I 4,5 godziny z 330 km gołębie szły, ale tu nawet niżej lecą te gołębie, nie mieszają się. Jakby były na Gorzowie czy coś, jakby się dostały z jakiejś innej grupy, które tam oddziały lecą, Białystok czy coś, to samo by było. Tylko ścinki i ja chcę udowodnić to dzisiaj wam, koledzy, i powiedzieć, że ja mam rację. I na pewno. Następny maraton był puszczony o godzinie za 26 i mamy gołębia piątego, 28, 87, a reszta super, musiała być ta ścinka i dużo hodowców w Polsce, tych czołowych, im te dobre gołębie nawaliły. U mnie to samo było, bo dopiero się meldują na drugi dzień, tu mam listę i meldują się 5:20 rano, 5:29, 5:55 te gołąbki. I dlaczego? Dlatego, że one się ścięły, noc je zastała i nie mogły dojść do gołębnika. Nie to, że zabrakło siły, bo to wcale, ja tą samiczkę tam pokazywałem pierwszą, to ona doleciała, była wykończona i ją odbudowałem i miała dopiero 3 konkursy. 3 konkursy, no to takiego gołębia nie będę typował. I ją dałem na lot. No i dałem na lot i siadła pierwsza u mnie, a piąta na oddział. A gołębie, które były na wystawie, 14, 21 gołąb, nagroda za sport w kategorii D, przychodzi na drugi dzień. Ta samiczka no, była pierwszego dnia w kategorii D, trzeci lotnik tego okręgu i reprezentant, to wszystko są z wystawy ogólnopolskiej karty oceny. I dlatego ja mówię, że ścinki, ścinki, trudno. Mamy działaczy, organizatorów lotów, nie wiem, niech organizują tak jak chcą, ja się nie będę im to wcinał, ale nie powinno tam być. Góra leci, przypuśćmy, tu mamy mapę na przykład, ci lecą tu dotąd, tak? Wiadomo, że nikomu nie będziesz narzucał, to ja wiem o tym, ale dlaczego? Jak ci będą lecieli tak, to będzie ok, my będziemy lecieć stąd i nie będzie ścinek, a jak my lecimy stąd, te gołębie idą tu, te są puszczone tu, łapią się i zabierają, a przeważnie te super gołębie.
Bo ktoś mi powie tak, a czego mi dobry gołąb też czołowy konkurs zrobił? Może zrobić ci, bo szła grupa, złapała się w jakąś drugi oddział, to tam 4 czy 5 tysięcy wypuścił gołębi, kocioł, poszła tamta grupa tych dobrych gołębi, super, z tamtymi gołębiami, ale część się oderwała i ten jeden się 2, 3 oderwały i też będą miały te, w tych gołębiach będą czołowe i takie, bo u mnie też tak było, że były dobre gołębie, też siadły, ale to nie zawsze jest tak, ten wykładnik. Ja uważam, że to jest tak. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że powinno GMP, no i aha, no i nie ma GMP. Nie mamy GMP, koniec, kropka. A gdyby było 10 lotów do GMP, 10 lotów, bo jest 7, że było 10 lotów do GMP, to jest proste. 4 trzysetki, 4 pięćsetki i 2 maratony. Jak już chcemy GMP, żeby naprawdę wyłonić zwycięzcę. I z trzysetki jeden do odrzucenia, z pięćsetki jeden do odrzucenia i jeden maraton do odrzucenia. Najgorsze loty, których hodowcy nie wyjdą. I wtedy wyłonimy mistrza Polski i tak dalej. Też nie zawsze, bo typowane to typowane, ale już jest większe prawdopodobieństwo. Na pewno w tym roku jestem święcie przekonany, że tylko GMP zrobi 20%, co im się udało, to lotek skreślić, albo okręgi, oddziały dobrze puszczały, ci odpowiedzialni kierownicy lotów i tak dalej, to im się uda. A tak to 20% tylko zrobi, 80 nie procent. I tak powinno być. Listy konkursowe, bo do czego, że się ścinki były. To tak koledzy, bo na przykład tu sobie oglądałem, możecie też na pewno ci hodowcy czołowi, co ich interesuje, to sprawdzają, jak inne oddziały były. Na przykład Rostok. My lecimy z góry, a Radzyń Podlaski leci też z Rostoku. 29.06. U nas trwa konkurs 7 godzin, w Katowicach 7 godzin, w innych oddziałach tam też po 7 godzin. Bo co? Te dobre gołębie zostały zabrane tam i jakieś muszą zrobić. I te dolatują i to 7 godzin będzie trwał ten konkurs, aż któryś, no musi być wyczerpany konkurs i one dolatują. A gdyby tamte nie były ścinki, to konkurs by też trwał 55 minut, jak na przykład Radzyń Podlaski, 29.06, bo te gołąbki sobie górą szły i nie miały żadnych ścinek. Na przykład 29 też i leciał Sanok.
Ja sobie tam wyłapywałem tak niektóre 2 godziny. Sanok. Dlaczego? Bo Sanok z góry nie leci, bo im tu wystarczy 700 km tu na wysokości Zielonej Góry, na Niemcy pójdą tam na tej wysokości. I 2 godziny. Potwierdza się moja teoria. Krosno leciało w poniedziałek, 1.07. Dębica, tam inne oddziały. 42 minuty, 44 minuty Dębica miała konkurs, Sanok 42 minuty maratony, ja mówię o maratonach. Dlaczego? Dlatego, że w poniedziałek było mało gołębi, nie było już, ja tam patrzyłem, to chyba, ja wiem, no z 10 chyba tych kabin było na poniedziałek. No i dlatego jest wykładnik, jest wykładnik, tu jest papier, nie okłamie, tu wszystko pisze jak tego. Listy konkursowe posprawdzajcie sobie. Krosno, Dębica, Sanok, ja sobie tam łapałem Rostok, Radzyń Podlaski i tak dalej. I tak dlatego, że nie było ścinek, to tylko ścinki, bo gołębie przychodziły z maratonu, wcale nie były zajechane, absolutnie nic, fajne kondycje były i tak dalej. I tak to trzeba było robić. Wiadomo, nikt nikogo nie zmusi, że ja będę tam, ale pomyślmy sobie nad tym GMP, żeby było 10, z każdego z 300, z takiego kabina się, samochód się popsuje, nie dojedziemy, złe warunki, a tak to na chama musimy, bo to był lot do GMP, a tak to jeden do rzucenia, ja nie muszę wkładać. Ja oszczędzam swoje gołębie, bo ja wolę na gołębia patrzeć, niż dostać ten puchar czy jakiś tam dyplomik. Ja jeszcze złota medalistka miałem z olimpiady, jeszcze żadnych nie dostałem, nie mam tych nawet medali, nawet nic nie mam, nie? Następnie na młode, żebyśmy sobie pomyśleli tak samo. 3 loty na 3. No nie, ja przykład z tamtego roku mogę podać. Jak jeden lot mi wyszedł, to miałem tak drugiego, czwartego, piątego, siódmego, ósmego, dziesiątego, 13., 14. i tu straciłem tylko 1,49 punkta. Ja bym i tak wszystkie loty typował, to by jestem mistrzem. A nie, nie udało się i później lot mi wyszedł taki, że miałem pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego, piątego, ósmego, dziewiątego, dziesiątego, ale w tych tylko dwa do Mistrzostwa Polski. A tu miałem prawie pod rząd. I zawsze jeden musi być rezerwa, róbmy tak, to wtedy będzie dobrze, hodowcy nie będą odchodzić od tego związku i tak dalej. No i tak byśmy to powoli to zakończyli, ale na koniec chcę podziękować hodowcom ze Strzelec Opolskich, bo konkurencja jest duża, no i zwłaszcza Rolanda na roczne prowadzi, Pielesiak prowadził, ale Pielesiaka zmiótł, I teraz Roland prowadzi, inni hodowcy czołowo lecą tak samo, powychodziły im te loty fajnie, no i tej dobrze życzę. No i na koniec chcę pozdrowić Adama z Belgii, mojego kolegę, którym lotuje w Belgii. Ma też ode mnie gołębi, super, tam sobie daje radę, opowiada mi i wiem, jak tam się w Belgii lotuje, to, a też byłem zaskoczony, jak mi to opowiada, że w jednym dniu są 3-4 loty nawet z maratonem, nawet w Belgii czekają 4, 5, tydzień czasu nawet czekali, wypuszczają 700 dopiero jak są warunki pogodowe. A u nas nie, u nas by się już wypuściło, bo kierowca, bo w poniedziałek nie może być lot, bo idziemy do pracy i tak dalej. Tam nie ma tego. Jest w jednym dniu 300, 150 czy tak dalej i tak dalej. Także teraz nawet w niedzielę z nim rozmawiałem, to po 10 im puścili z 500, to pod wieczór, bo to było już na wieczór żeśmy rozmawiali, to pod wieczór mu siadały jeden za drugim gołąbki. Mówi, można? Można, a u nas się nie da. No. Także Adamie, pozdrawiam cię. No i co, no będziemy, kończymy dalej, będziemy czekać, ale teraz jak będzie już jakiś głupi maraton, to ja już nie daję, bo to już nie ma sensu, GMP stracone i to nie ma sensu. Jak będzie fajna pogoda, to damy i jak okręg pojedzie niżej, to tak, a do góry to nie ma sensu, bo tu się nie opłaca, znowu jakaś będzie ścinka, tylko ja tak mówię, ale chyba dam, bo znając mnie, teraz tak samo, a wiem, że niektórzy hodowcy z mojego okręgu nie powkładali, bardzo dobrzy hodowcy lecieli, ale nie powkładali. Nie chcę wymieniać nazwiska, ale chyba nie włożył, bo go wcale tam nie widzę. Prawdopodobnie Waldek, no ale to jest hodowca. On woli na gołębia patrzeć, dobrego mieć gołębia w gołębniku, niż dać na głupi lot i tak dalej, no i straci, nie? Także GMP powinno być poprawione, na dole bardziej, te góra niech leci sobie tam bardziej i już będą ścinki, to nieuniknione, ale mniejsze, a tak to te gołąbki lecą, najpierw cała kabina, później ta szpica, te szybkie zostawiają te. I już są tu, i już się tworzy 1000 ich, 500, 200. Jakaś kabina jest, zabiorą się i idą tam. A tamte no lecą swoim tempem i dolecą i no musi być któryś pierwszy, jak tamta szpica poszła gdzieś indziej. Nie ma innego wytłumaczenia, koledzy, bo ja się nie tłumaczę, że bo mnie nabiłem i tak gadam. Tylko ja widzę po listach konkursowych tych oddziałów, co nie miały ścinki, co miały inne pogody, a szybkości mają takie same.
Bo wiatr by był, bo to, bo tamto. Nie, nie. Tylko szybkość może też spaść, dlatego że tej szpicy już nie ma, a te wolne lecą. To zawsze szybkość będzie spadać, bo te dopiero wolne dolatują. No, 7 godzin konkurs, to jest lot? To nie jest lot, to nie jest ściganie. To jest tylko o przetrwanie, któremu się udało i już. Niektórzy twierdzą, bo się rządzą innymi prawami. Innymi prawami się nie rządzą. Gołąb ma się ścigać, ma od startu do mety i to ja tak uważam. Także dużo żeśmy na tym filmiku poopowiadali, pokazali, nie wiem, jak to wyjdzie nam, bo żeśmy komórką nagrywali, bo nie było kamery, ale myślę, że będzie dobre. Także dalej walczymy, zobaczymy, co będzie dalej. Teraz mamy 300, później maraton, 500 i maraton. No, także nie martwcie się i na maraton jeszcze dam. Zobaczymy, ale już nie będę dawał takiej gołębi, żeby je wygubić, tylko żeby przyleciały. No. Pozdrawiamy, dobry lot.